Jak to sformułować?
Podoba mi się, bo wtedy to jest moja.
A, czyli komunikat ja bardziej, tak.
Tak, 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 podoba, nie? Podobasz mi się, dobrze mi się ciebie słucha, nie?
Podoba mi się twoja grzeczność.
Mi się podobają wszystkie kobiety, po prostu.
A w szczególności sędziny.
Tak, przede wszystkim.
Grzeczność.
Tak, przede wszystkim. Witajcie na kanale Chodźmy po zdrowie. Dzisiaj jesteśmy w Żukowie. W Żukowie odbywają się zawody z cyklu Korony Północy. Spotkamy na trasie zawodników z SI, spotykamy zawodników z klubu Włóczykije Gdynia i spotkamy też zawodników z Polipaku Team GWE. Witamy też zawodników ze Sztumu, no i wielu, wielu innych zawodników, którzy albo mają przynależności klubowe, albo zawodników, którzy nie są zrzeszeni w żadnym klubie, też takich tutaj na pewno będzie wielu. Jesteśmy na tle samochodu kanału. Jeżeli spotkacie taki samochód na imprezie, to jest to samochód kanału Chodźmy po zdrowie. Możecie podejść, możecie porozmawiać na temat chodzenia po zdrowie, na temat szeroko pojętego zdrowia i chodzenia. Także zapraszamy, jeżeli będziecie nas widzieć, zapraszamy do rozmowy, zapraszamy do podzielenia się swoimi refleksjami na temat zdrowia. Chciałem też prosić Was o subskrybowanie kanału, gdzie w ostatnim odcinku poprosiłem Was o to i nagle zrobiło się o 10 subskrybentów więcej. Naszym celem jest rozszerzanie tego kanału, żeby był on bardziej dostępny, widoczny, żeby się częściej na niego natrafiali. Będziemy na wielu imprezach, nie tylko Nordic Walkingowych, ale na innych imprezach też będziemy. Ja jestem Nordic Walkingowcem, więc wiadomo, że większa część będzie to imprez zawodów Nordic Walkingowych, ale na pewno macie w swoim rejonie bardzo, bardzo dużo innych imprez, na które zaproście nas, a my przyjedziemy i zrobimy z tego relację. Dzisiaj będę tutaj sędziował, będę sędziował w podobnym składzie, jak sędziowaliśmy na Mistrzostwach Polski w Skrwilnie. Jestem bardzo rad, że poprosili mnie tutaj, żebym też uczestniczył w tym składzie sędziowskim. Będę starał się zrobić swoją dobrą robotę sędziowską, tak jak zrobiliśmy ją w Skrwilnie.
Dziękuję wszystkim zawodnikom, którzy napisali komentarze pozytywne o sędziowaniu w Skrwilnie. Będzie to mnie przynajmniej motywowało do takiego samego sędziowania na każdych innych zawodach, w których będę brał udział jako sędzia.
Jestem odpowiedzialna za odprawę kijów. Będziemy sprawdzać, czy wszyscy mają dobre kije do Nordic Walking i czy są one odpowiedniej długości. Nie można schodzić z kijami trekkingowymi, tak? Bo to po prostu jest niebezpieczne, tak? Chodzimy na zawodach Nordic Walking, chodzimy z kijkami Nordic Walking. Moja jest ładniejsza, moja jest kolorowa.
Teraz możecie się podpisać, także najważniejsze, nie? To mówię, jest każda karta jest podpisana.
Ile to jest ton? 30. Jedną ręką?
Taka praca.
Tak.
Start to bieg na dystansie 5 km, więc mam nadzieję, że biegacze są już rozgrzani, a jeżeli nie, to macie ostatnie kilka minut na to, żeby się rozgrzać i przygotować, bo za chwileczkę będzie dwie duże i macie razem 5 km, to znaczy, że po drodze czekają Was dwa podbiegi, które nie są jakieś bardzo długie, ale przy tej płaskiej trasie w większości no, będą dawały się na pewno we znaki, więc na nie potrzebujecie troszeczkę więcej energii. My jesteśmy na imprezie w Żukowie, oczywiście na imprezie organizowanej przez Ośrodek Kultury i Sportu w Żukowie, na imprezie organizowanej
Zawodników już jest na trasie. Mamy pół godziny jeszcze, pół godziny dzieli nas do momentu, kiedy wystartują kijkarze na dystansie 21 km. Na razie trochę nam się robi ciemno na niebie, więc zobaczymy.
Zrobię specjalny strzał dla ciebie, bo tu będzie wyskakiwał nabój.
O kurde. A, dobra, czekaj.
Masz tutaj?
W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak buduje się miasteczko zawodów. Trochę z innej perspektywy będzie dzisiejszy odcinek. Będziecie też mieli okazję zobaczyć pracę sędziów, która nie jest taka łatwa. To wam mówię, bo sędziuję, chodziłem z kijami i mam porównanie, że nie jest to takie proste i łatwe. Widzicie teraz, jak chodzą zawodnicy. Czy technika jest poprawna? Oceńcie to. Czy ona się zmienia? To też to oceńcie. Zobaczcie trud, który wkładają zawodnicy, żeby poprawnie chodzić i szybko w zawodach, żeby zauważyć, że technika i chodzenie szybko nie jest nieraz spójne. Popatrzcie na ruchy rąk, popatrzcie na to, jak stawiają stopę, na różne elementy techniki, jak się ciało układa, czy rotuje, czy głowa jest podniesiona, czy zawodnik jest pochylony, czy jest nadmiernie pochylony. Zobaczcie, jak się chodzi na zawodach.
Krążenie. Adam Kuźmicz jest już na finałowym kółku. No i tutaj walka cały czas jest zacięta. W tym momencie kolejni zawodnicy z 10 kilometrów też poszli. A z numerem 144 mamy zawodnika, który idzie na 21 i to jest Radosław Choleńko.
Dawaj Adam, dawaj Adam.
I też jeszcze troszeczkę mu tutaj pozostało do pokonania.
Zaciskaj dłonie i puszczaj.
Trzecim No i mamy Adama Kuźmicza, który jest już na ostatnich metrach. Będzie dobrze. Adam Kuźmicz. Lecimy, lecimy, lecimy. I z numerem 149 Maciej Sętkał też jeszcze cały czas na trasie 21 km. Zróbcie Maćkowi miejsce, żeby mógł przejść na kolejną pętlę. Zróbcie Maćkowi miejsce i on niech przejdzie dalej. No i cóż, no, pogoda nam zrobiła trochę psikusa. Teraz już na mecie ten psikus jest taki bardziej zauważalny, a te ludziki pucharu na The North Event, tam gdzie było biuro zawodów, tam też możecie się schować, tam dalej jest depozyt do odbioru, możecie też się schować pod namiotem Polskiej Federacji, oczywiście tutaj są altany przygotowane, w razie czego wejdźcie tam i poczekajcie chwilkę na dekorację. Dekoracja będzie, przypominam, nie tylko w kategorii Open, ale też w kategoriach wiekowych, będą też zielone kartki wręczane. No i Rafał Plewiński. No Rafał jeszcze trochę, co? Kawałek. Przynajmniej za gorąco nie jest, to duży plus. Dyrektorka OKiS Aleksandra Rogalewska-Kania, przewodniczący Rady Miejskiej Witold Schmidtke i przewodniczący Komisji Sportu Andrzej Karczewski. Zatem gratulacje, gratulacje i też dziękujemy bardzo. A my przechodzimy do kolejnej kategorii. Teraz kategoria 60-69. Mamy tutaj miejsce pierwsze. Lwy, zapraszamy. Gratulacje, gratulacje. Dystans 10 km i Grażyna na miejscu pierwszym. Gratulacje. Dziękujemy też Grażynie. Przechodzimy do kategorii kolejnej. Teraz miejsce. Gratulacje, gratulacje! SKS Zantyr Sztów na podium. Pięknie.
Gratulacje i dziękujemy paniom bardzo. Teraz kategoria 16-39 i tutaj mamy pierwsze miejsce Jan Łęcki. To miejsce zajmuje. Zapraszamy Janka na szczyt. Jan jest z klubu Włóczykije Gdynia.
Janek! Janek!
Gratulacje i dziękujemy bardzo. Kategoria teraz 40-49. Trzecie miejsce Wojciech Gajdzi z Gdańska, drugie Sylwester Zawiszewski z Gdańska, a pierwsze Radosław Pąka, Polipak Team GWE Wejherowa. Gratulacje paniom z trzeciego miejsca tak samo. Dziękujemy bardzo. I teraz wrócimy na chwilę do kategorii 16-39 kobiet, bo Kamila Neumann jest już z nami. Kamila, zapraszamy na pierwsze miejsce podium. Gratulacje. Kamila Neumann. I gratulujemy, gratulujemy. Jeszcze flaga do rozłożenia Włóczykije Gdynia. Super, gratulacje.
Jechać, denerwować się, kurczę.
I gratulacje, gratulacje.
Denerwują mnie. No nie palce, rękę, kurwa.
I dziękujemy wam bardzo, bo teraz pora na kategorię kolejną, czyli gratulacje, gratulacje dziewczyny, dziękujemy wam bardzo. Teraz kategoria kolejna, czyli kategoria 60-69. Trzecie miejsce Irena Kopczyńska, Nesty Time Żukowo, czyli z Borkowa dokładnie. Drugie Dorota Nerc z Rumi, a pierwsze Elżbieta Strabel z klubu Śrem Chodzi z miejscowości Śrem. Zapraszamy.
Gratulacje i dziękujemy bardzo. A my teraz przejdziemy do kategorii kobiet. Gratulacje, gratulacje. Kategoria kobiet niepełnosprawnych. Gratulacje i dziękujemy Wam bardzo. Teraz troszeczkę, zanim przejdziemy do 21, troszeczkę zamieszamy i wręczymy najpierw zielone kartki, potem kategorię drużyn, przepraszam, rodzin, no to też takie drużyny, a potem 21. Zatem zielone kartki, czyli za najlepszą technikę wyróżnienia należą się, uwaga, uwaga, Adamowi Kuźmiczowi i Ewie Siwek.
Oboje zawodnicy.
Zielone kartki, czyli to najważniejsze wyróżnienie tak naprawdę na zawodach Nordic Walking za najlepszą technikę, czyli Adam Kuźmicz i Ewa Siwek w tym wypadku. Gratulacje! Gratulacje, gratulacje i
Trzech tu brakuje kilometrów. Brakuje. Dlatego mi zegarek, ja spytałem się, czy mam jeszcze jedno, bo mi półtora kilometra brakowało.
zatem gratulacje, gratulacje panowie. Najszybsi zawodnicy na 21. I dziękujemy Wam bardzo, bo teraz pora przejść do kategorii wiekowych. Rozpoczynamy od kategorii kobiet 40-49. I tutaj miejsce drugie zajmuje Małgorzata Stańczak-Mikołajska z Gdańska, a miejsce pierwsze Anna Padowicz z Warszawy.
Mówisz, Jacek, że lipy nie ma.
No i gratulacje, gratulacje! Wywalczone puchary, wywalczone zwycięstwo. Gratulujemy serdecznie. I dziękujemy Wam bardzo. Teraz pora na kategorię mężczyzn 16-39.
Może już do domu pojechał.
Okej, panowie, myślę, że dziękujemy bardzo. Nie ma co przedłużać tutaj. Teraz kategoria kolejna 40-49.
Jeszcze nie Nie, oni tu mówili, że szybciej zaczną dekorację, bo pada, nie? Znaczy szybciej, punktualnie. No i dobrze, bo wiesz, jak wszyscy by czekali, aż ten skończy.
No i panowie, gratulujemy serdecznie.
I dziękujemy Wam bardzo. Teraz kategoria 70+, mężczyźni. Ostatnia dekoracja w dniu dzisiejszym. I tutaj Jan Kołpak, najwyższe miejsce na podium. No i gratulujemy serdecznie, dziękujemy. Tutaj ostatni właśnie kończy.
Wracamy z Żukowa. Jesteśmy po nagraniu następnego odcinka do kanału Chodźmy po zdrowie. Jesteśmy pod wrażeniem atmosfery, jesteśmy pod wrażeniem miejsca. W ogóle jest fajnie, bo impreza moim zdaniem, zawody bardzo udane, atmosfera bardzo fantastyczna i do zobaczenia na kolejnych zawodach. Nordic Walking. Jakiego cyklu? Nie wiem, zobaczymy.